Bonjour moi drodzy, Krzysztof Jędrzejczyk, kolorower z tej strony.
I she's a cyclist.
She's a cyclist, głośniutko.
Aleksandra, she's a cyclist!
Słuchajcie, dzisiaj jedziemy, kontynuujemy nasze romantyczno-kaloryczno, jakie to powiedzieć? Romantyczno-kaloryczno-eksploracyjne przygody na Lazurowym Wybrzeżu.
Tak,
I dzisiaj porzucamy epickie cyferki na rzecz epickich doświadczeń dla kubków smakowych.
jak to zwykle. Tak.
Dzisiaj będą doświadczenia znowu płynne.
Ale nie kawa.
Będziemy, ale nie będzie to kawa, ale nie będzie też to wino, tylko będzie coś nietypowego dla Côte d'Azur, czyli piwko. Jedziemy sprawdzić, oczywiście nie jedziemy pić, jedziemy sprawdzić, jak wygląda Blue Coast Brewery, tak?
Tak, to jest taka lokalna rzemieślnicza warzelnia piwa, która jest za Niceą, w takim miejscu nieoczywistym, dosyć industrialnym, natomiast my będziemy jechali sobie przez okoliczne górki, tak żeby ta trasa była jednak bardziej atrakcyjna. Zrobimy 55 km i około 1000 metrów przewyższenia.
1000? O kurde, to sporo nawet w sumie, bo ja nie analizowałem tego ślada.
Tak. Także musimy już ruszać, bo...
Musimy już ruszać, bo jest 9:00, a na drugą połowę dnia zapowiadają jakieś opady. Także będziemy sprawdzać dla Was po prostu kolejne miejsce na super wycieczki romantyczne, właśnie polegające na tym, na poznawaniu zakątków pięknych, nieznanych, nieoczywistych Côte d'Azur.
Dokładnie.
Jedziemy?
Let's go.
Słuchajcie, w samej Nicei to tak z tym filmowaniem wiadomo, że różnie, bo jest normalny dzień, regularny ruch samochodowy poranny, ale jedziemy jednym z licznych, bardzo licznych wyjazdów z Nicei do góry. Zaraz wam tutaj Aleksandra Like a Local opowie, a wy sobie popatrzcie przy okazji, jeszcze zobaczcie, jakie ładne to są widoki.
Tak, jedziemy.
Będziemy... Poczekaj. Teraz będziemy taki, no niestety tutaj <laughs> będą nam czasami skuterki jeszcze jeździć, ale co to jest za miejsce?
To jest dzielnica Cimiez, zaraz właśnie już jesteśmy na niej. Taka rezydencyjna dzielnica, jedna ze starszych w Nicei i też droższych. Ale jest bardzo ładna, bo
Proszę, proszę poczekać, proszę poczekać, poczekać.
jest położona właśnie na takiej skale i te wyżej położone domy mają widok na taki fajny, panoramiczny na morze, na Stare Miasto w Nicei, na zatokę, więc na port.
Tak, to zdecydowanie jest jeden z tych fajniejszych wyjazdów z Nicei. Także wszyscy, którzy podczas swoich wakacji lazurowych, pobytów, wyjazdów i tak dalej będą mieszkać w Nicei i przyjadą tu rowerowo, polecam spojrzeć na ten ślad mój, jak sprawnie i fajnie wydostać się na północ Nicei, bo tu już po dosłownie 5 kilometrach zostawiliśmy praktycznie całe natężenie ruchu naprawdę w bardzo przyjemnych okolicznościach przyrody. Spokojnie sobie podjeżdżamy. Trójeczką nachylenia, czwóreczką, piąteczką z rzadka. No, chłodzik już troszkę jest. Ja już raczej będę ze sobą woził tą swoją torebkę na kierownicę, gdzie zawsze chowam jakieś kamizelki, rękawki, tego typu akcesoria. Raczej nie lubię mieć wypchanych za bardzo kieszeni, koszulki. Dlatego ta torebka od Batu Bicycle Bags świetnie sprawdza. A gdzie jest nasza... Faktycznie bardzo ładny ten wyjazd.
Ale nie znałeś tego?
Chyba kiedyś jechałem tędy, ale...
Rimie, teraz jest dzielnica Rimie, która jest za Cimiez i jest jeszcze bardziej droga niż ta pierwsza. Mimo że jest dalej, no ale jest super cicho, już jesteś w mieście.
Aha.
Tu już są takie milionowe wille czasem nawet.
No to nic, rozglądamy się w takim razie za jakąś posiadłością. A ty w ogóle masz, Aleksandro, śmieszną koszulkę gravelową.
Właśnie chciałam powiedzieć, że dzisiaj jest premiera na kanale glisowym jednego z produktów Café du Cycliste, który mi wpadł w oko, bo właśnie jest takim fajnym mariażem między casualową koszulką, a jednak z tyłu, zobaczcie, są koszulki, kieszonki, sorry. No i jak zwykle wypchane.
No tak, no.
No niestety ja jestem niereformowana w tym zakresie,
No i nie wozisz torebeczek różnych na kierownicy.
ale może się wyposażę w torebeczkę, tak.
No ja właśnie mówiłem do słuchaczy i widzów, że u mnie ta torebeczka to jest na stałe wyposażenie.
To jest plan. Pięknie.
Dobrze. Ciśnijmy do tej brewery, a wyjazd jest naprawdę magnifique. A my właśnie wjeżdżamy do Aspremont, głównego miasteczka na trasie. Zaraz tutaj wynajmiemy naszego tego skrzata i coś opowie o Aspremont.
Kurde, co to za obelgi? Jakieś nowe ksywki powstały.
Skrzat! Skrzat powiedział, że czuć jesień, a sama się rozgogoliła jak na plażę.
No bo jest ciepło, jak się pedałuje.
O, weterynarz.
Jesteśmy w Aspremont. To jest nasz pierwszy postój, w zasadzie tylko na uzupełnienie bidonów. I bardzo często ta miejscowość figuruje w wyjściach właśnie organizowanych przez Café du Cycliste.
Tak.
Także w ogóle w ten sposób poznałam to miejsce pierwszy raz jakieś 4 lata temu.
No jest urodziwe miasteczko z fajnym tutaj takim placykiem, zameczkiem, kościółkiem do góry, do odwiedzenia, ale to też no nie na dziś, bo dzisiaj się trochę śpieszymy.
Fontanna.
To jest, o zobaczcie jaki piękny Citroën.
Fontaine, o.
Tutaj też miłośnicy motoryzacji w stylu złomnik byliby ukontentowani. Ale czy tankujemy już wodę? Chyba nie. Tym bardziej, że fontanna jest martwa, bo ja tutaj często powtarzam. Aha, że jest tam przy tym. Przy placu zabaw pan mówi, że jest.
To fajna było, ale no to ja chyba nie potrzebuję wody.
Ja mam bardzo dużo.
Ouais, bah, je pense qu'on va se débrouiller encore. On vient de partir.
Zobaczcie, to jest kolejny przykład tego, że jest brak wody w regionie, tak?
Tak.
Cyclistes, vous pouvez vous désaltérer à la fontaine située dans le jardin des enfants à côté du parking central.
Mhm. Mhm. À côté, à côté.
À côté du parking central, czyli vous pouvez vous désaltérer à la fontaine, czyli vous pouvez vous désaltérer.
C'est bien. Bah, il pratique, il pratique.
Vous pouvez vous désaltérer, co to znaczy?
Napoić się tak.
Aha, że możecie się napoić z fontanny usytuowanej na placu zabaw dla dzieci. Jardin des Enfants to jest plac zabaw dla dzieci obok parkingu centralnego. La Municipalité.
Brawo!
No. <laughs> Ja ostatnio nadganiam moje Duolingo i zauważyłem, że faktycznie jak spędzam nad nim godzinę, to zapamiętuję coraz więcej. Także myślę, że ten moment, kiedy nagram dla was film po francusku, zbliża się wielkimi krokami. Ale tych kroków jeszcze jest sporo. Słuchajcie, robimy mały przystanek kulinarny na naszej kulinarnej wycieczce również. Kulinarny przystanek na kulinarnej wycieczce. Słuchajcie, to jest drzewo, którego spróbowania owoców, którego spróbowania podejmowałem się już parę razy i zawsze się rozczarowywałem, ponieważ zawsze natrafiałem na tą taką, jak się okazuje, minimalnie za wczesną fazę tego owocu kuszącego swoim pięknym wyglądem. To jest persymona, czyli kaki. Kaki w Polsce nazywane persymoną. I jak weźmiecie sobie
Nie!
ten żółty, to wnętrze jest słodkie, ale skórka jest gorzka.
To nie tak się, no to skoro się tak nie je.
Można to zjeść, ale wypatrujcie, ja tutaj już wypatrzyłem wcześniej, wypatrujcie owoców w takim stanie skupienia. Nie bójcie się, że on już jest tutaj bardzo, bardzo dojrzały, ale nie robaczywy.
A jak jest robaczywy?
To wszystko jest naturalne. I zobaczcie, ten miąższ cały.
Mm.
Jezus Maria, to jest takie słodkie. Ciężko to jakoś... Oj, przepraszam, dostałem jakiejś tej sacharozy. Ciężko to opisać słowami.
<laughs> Co?
Reakcja na duży cukier. Ale to jest tak słodkie właśnie, że coś wspaniałego i zobaczcie, ile w ogóle tego jest, ile jest tych owoców. Jeszcze, tak jak mówię, im brakuje troszkę do pełni szczęścia, do czegoś takiego, ale w sumie, przepraszam, nawet To, co ugryzłem wcześniej, też już jest całkiem spoko, a przynajmniej ma stan skupienia taki bardziej sprzyjający. No, persymona, kaki. Jak widać, jedzonko na Côte d'Azur jest za darmo. Jedziemy dalej. No, traska jest super. Teraz mieliśmy zjazdu dużo, dlatego nie filmowałem, bo na zjeździe... Ostatnio w ogóle po tej mojej glebie, zderzeniu z pieszą na promenadzie, nabrałem znowu respektu trochę do prędkości roweru, bo jak się poczuje asfalt łbem, to przynajmniej przez jakiś czas pewnie będę miał takie przemyślenia, że może jednak warto zwolnić. Ale zmarzłem też trochę, także kurteczka wjechała po raz pierwszy od paru miesięcy chyba. No niestety, tutaj jesień też jest na tym Lazurowym, to nie Hiszpania, ale fajnie się jeździ dalej. To jeszcze mała uwaga od naszego guide'a lokalnego. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy, tutaj jest drogowskaz na Saint-Romain-de-Belay. I Belley to są, <coughs> że to jest ogólnie dzielnica, kiedyś była, znaczy chyba wydaje mi się, że to jest część też Nicei, tak jakby jesteśmy powiedzmy na wjeździe do Nicei.
Proszę bardzo.
Saint-Romain-de-Belay to jest taka starodawna dzielnica i zaraz zresztą zobaczymy też sobie być może taką fajną katedrę. Natomiast Belley to jest też nazwa win, bo tutaj są też winnice. Za Niceą ogólnie jest całkiem sporo właśnie tych lokalnych winorośli i można robić zarówno degustację win, jak i piw, więc akurat dzisiaj mamy
Zapomina już polskiego, Olcia, bo ty już <laughs> wiesz, jak tam odszukujesz słówek, ale w ogóle ja jeszcze dodam od siebie,
za te. Kiedyś zrobimy taką też turę właśnie z winami tutaj. Jest Château de Crémat na przykład, bardzo fajne miejsce.
czyli będziemy odwiedzali, pardon, winnicę i piwnicę.
Tak.
No, właśnie sobie uświadomiłem, że słowo piwnica i winnica to powinny właśnie być,
No wiadomo. A jak się mówi?
no mówi się plantacja winorośli, ale skoro mówi się winnica, to piwnica to powinna oznaczać właśnie miejsce serwowania, przygotowywania browarów.
Plantacje win. Winorośli, dobra. Let's go.
Kurde, no to jedziemy do piwnicy. Blue Coast Brewery. Nie no, ja jak coś wymyślę po polsku. Proszę bardzo, tu jeszcze na potwierdzenie słów Aleksandry sprzed chwili lista winiarni, które są tutaj w prawo. My też w prawo właśnie będziemy jechać. A jakbyśmy pojechali tam dalej prosto, to byśmy mieli jeszcze więcej winiarni, także to jest na pewno kolejny z punktów do odwiedzenia, zaliczenia. A tymczasem jedźmy, bo dobrze, że mam dzisiaj swoją kurtałę w winnym kolorze. W winnym kolorze wina. I am cycling. Uratowało mi dzisiaj moją ciepłotę ciała. Proszę bardzo, tu jeszcze na dowód tego, że znajdujemy się w okolicy zdecydowanie winnej.
Plantacja winogron i drzewa oliwne. Tutaj też właśnie w Nicei i okolicach jest kraina oliwek. Oliwy, wina, góry, dziewczyny na rowerach. Wszystko tu jest, co potrzebne do szczęścia. Proszę bardzo, dotarliśmy do Blue Coast Brewing Company. <laughs> Chociaż sam dojazd był cudowny, to położenie tego browaru już takie cudowne nie jest. Jesteśmy w jakiejś przemysłowej, <laughs> rozkopanej okolicy budowlanej. Ale i w ogóle tutaj wrota są częściowo zamknięte, ale zaraz przekonamy się, czy coś dzisiaj będzie z tego piwka. Zobaczcie, zaraz tam wypytamy Aleksandrę, czego ona się tutaj dowie. Natomiast tu powstają, zobaczcie, takie... Ja już kiedyś się pokazywałem, jak z Michałem Kępą byłem na piwku, to właśnie piliśmy Blue Coasta. Zobaczcie, ile smaków. Blond, lipa, tequila, nipa, o, kawowe. Patrzcie, jaki wybór. No i to wszystko powstaje tutaj. Ponad Niceą, na północ od Nicei można sobie testować, chociaż nie wiem, czy dzisiaj też będzie taka opcja, zaraz się przekonamy, ale dobrze wiedzieć, że poza winiarniami jest tutaj też miejsce z piwkami. Co tam, Olcia, ustaliłaś z panem?
Ustaliłam dużo rzeczy. Mam przede wszystkim kontakt do głównego zarządzającego może.
Czekaj, bo tutaj będzie pod światło.
I to jest pan Cédric Alain. I my się już poznaliśmy kiedyś, zresztą Chris, ty też go poznałeś na targach w Nicei.
Na targach, no ja tak, pamiętam.
Pamiętasz? Było. Więc gość, taki młody właśnie facet, który też jest kolarzem w ogóle i jest, no i warzy swoje piwka.
No dobrze, to jakie te piwka są?
No na przykład mamy piwa o różnych aromatach, a często też takie z lokalnymi fajnymi nutami. Na przykład tutaj mamy piwo pszeniczne z morelą. Później na przykład mamy piwo, to nie wiem, jest jakiś lager, Daniel Ricciardo, nie mam pojęcia. A to jest chyba jakiś, na cześć jakiegoś tego, Formuła 1, no.
Wyścigi jakieś, no.
To na przykład jest piwo z
To jakieś wyścigi motocyklowe też, zobacz, bo tam były samochodowe, a to są motocyklowe.
sesją, tak, sesją IPA. Tak, tutaj jakiś motocyklista, tutaj, nie wiem, jakaś specjalna edycja ale. Tutaj jest takie Azur, właśnie, wiesz, typowe piwo jakby Infuzowane słońcem pewnie, z dużą dawką.
Azur, blond.
No i to jest klasyczna IPA. Ale na przykład tutaj też są...
No tam już pokazywałem troszkę.
Pokazywałeś? No to tu na przykład mamy też takie specjalne opcje, na przykład z tequilą. Tutaj jest piwo na przykład bez alkoholu.
Tak.
Tutaj jest jakiś kawowy stout. O, Nissa Bella, no to na cześć Nicei z pastis, czyli z likierem anyżkowym.
Mhm.
No i tu już są te piwa, które pokazywaliśmy wcześniej.
Dobrze, przechodzimy do creme de la creme, właściwie piw de la piw, bo nasze degustacyjne porcje już są gotowe. Tutaj zaczęły się jakieś procesy warzelnicze, dlatego wyjdziemy sobie na zewnątrz i opowiemy troszkę, jak smakuje zawartość tych pięknych kielichów. Ja sobie wybrałem Blonde, Azur Blonde, a Olcia wybrała sobie Anisabella, czyli typowe nicejskie przysmaki. Moje jest ciemniejsze, Oli jest trochę jaśniejsze. Zaraz wrażenia z degustacji.
Fajne. To jest piwo
To czekaj, może na zewnątrz wyjdziemy, tak, bo wiesz, na zewnątrz też jest głośno.
na zewnątrz, tak?
No, ale tak piwo powstaje w takich okolicznościach właśnie, moi drodzy. Jak ci smakuje?
Więc tak, to jest piwko z pastis, czyli z anyżkiem, z likierem anyżkowym w środku. Czyli to jest taka specjalność w ogóle południa. Na południu się bardzo często pije Ricard, czyli właśnie ten likier z anyżkiem. No i tutaj zaraz Chris też opowie o swoim piwie. I sur Nice, dans le port.
Mamy przerwę w degustacji, bo właśnie właściciel Blue Coast rozmawia z Aleksandrą, bo oni się znają.
Voilà. Oui, donc en fait, <laughs> ça va, merci. Bah, en ce moment, bah, j'ai commencé à travailler avec Paris.
Poznali się kiedyś w Nicei. Tutaj Ola wspomniała, właściciel też jest kolarzem, amatorem, romantykiem.
Bah, j'essaye un peu de développer mon produit dont tu as parlé, donc vraiment les cours d'eau avec des visites, dégustations et tout.
No i to są między innymi zalety z naszego tutaj, naszej obecności, naszego towarzystwa w waszych wycieczkach rowerowych. Znamy to miejsce bardzo dobrze, mówię o całym Lazurowym, znamy wielu ludzi fajnych, interesujących.
Mais là encore, oui.
Mamy dojścia do pewnych atrakcji troszkę lepsze niż taki po prostu człowiek z ulicy.
Ah, d'accord.
Także warto się tutaj z nami trzymać i poznawać Lazurowe Wybrzeże troszkę bardziej dokładnie.
Ok, bah ça tombe parfaitement.
No dobrze, to jeszcze ja powinienem coś o swoim powiedzieć piwku, tak? Bo mamy tutaj dwa, Olcia już się wypowiedziała.
Tak, my mamy, ja już tak, a tutaj Chris pije piwo Nissa, które jest lagerem, ale pan mi powiedział, że ono było bardzo długo, takie, nie wiem, długo dojrzewające, pewnie dłużej je po prostu tam trzymali w beczkach, nie wiem do końca w sumie Muszę trochę odświeżyć moją wiedzę na temat właśnie <laughs> procesu warzenia piwa, ale o tym też się dowiemy zresztą w niedzielę, bo będziemy, to jest tak jakby to, co dzisiaj robimy, to jest takie przeszpiegi przed oficjalną turą, którą robię rekonesans, który robimy właśnie przed oficjalną turą, którą organizuję w niedzielę dla Café du Cycliste.
Ja mam blond. Goryczkowe. Goryczkowe takie mocno. Rekonesans, co się mówi, o. Mnie chyba nie będzie w niedzielę.
Znaczy nie robię tak oficjalnie, ale będzie trochę klientów z Café du Cycliste. No i być może chciałabym też na moją rodzinę coś takiego zorganizować, więc stay tuned.
No, ja nie wiem, czy będę w niedzielę, dlatego jestem dzisiaj. Pokazuję wam backstage'owo bardziej, jak to wszystko wygląda. Piwka są wspaniałe. Oczywiście my tutaj po jednym małym 0,25, także pozdrawiam wszystkich szeryfów YouTube'owych znowu. Nie piszcie, że nie można, od szklaneczki piwa jeszcze nikomu nic się nie stało. Słuchajcie, to jeszcze ekstra materiał, bo właśnie pan tutaj obsługujący te wszystkie maszyny powiedział, że rozpoczyna proces warzenia piwa, który nie odbywa się codziennie, także idźmy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Bonjour. Ça va? A, to był... No dobrze. No i zobaczcie, tutaj się chmiel... To może później opowiemy, jak to się...
Czyli tutaj jest pszenica, tak? Jakby tutaj proces trwa. Okej. Czyli to są ziarna.
A, no to leci z tego wora, no to chyba później podsumujemy ten proces.
Tak, ziarna pszenicy, tak. Ziarna pszenicy generalnie są młócone tutaj. To jest, nie wiem, jak to się mówi.
Młócenie. <laughs> Dobrze, kochani, my zrobiliśmy już wywiad tutaj z panem pracownikiem, który nie życzył sobie obecności na filmie. Uszanujmy to i on już opowiedział o wszystkim. Słuchajcie, droga od pszenicy do piwa, które można wypić, to jest 6 do 8 tygodni. Cała procedura trwa. Tam się mieliła pszenica. Teraz tutaj jest wstępna taka fermentacja, obróbka, jest oddzielany cukier od pszenicy, później są dodawane drożdże, żeby to wszystko sobie fermentowało, dojrzewało. W międzyczasie obniżana jest temperatura tego wszystkiego do 0 stopni. No, proces jest skomplikowany, aczkolwiek dosyć krótki. Myślałem, że dłużej się piwo robi, a to jest 6 do 8 tygodni, czyli nie tak źle.
No i tutaj zobaczcie, jaka maszyneria i aparatura są potrzebne do tego wszystkiego. To jest na przykład bardzo ciepłe, później temperatura się obniża. To jest centrum dowodzenia. Znowu zaczynają się jakieś hałasy. No i tam już gotowe piwko jest paczkowane, pakowane. Och, a resztę już znacie, a my już znamy tym bardziej, bo już po prostu spróbowaliśmy. Także tyle z West Coast Brewery. A tu w ogóle jeszcze można sobie spróbować pszenicy. O, zobaczcie, coś, z której powstaje to wszystko. I ona faktycznie jest słodka i oni jakoś wytrącają ten cukier, bo pan powiedział, że nie każdy cukier nadaje się do fermentacji. No, że to najpierw musi być rozdzielone na czynniki pierwsze, później dochodzą drożdże i powstaje piwo. Super sprawa.
To, co u nas jest bardzo znane, jakby z czego słynie Polska, właśnie te piwa i te małe browary, wiecie, multitap bary, to w ogóle dopiero tutaj do Francji dociera, tak bardzo powoli.
Tak.
I ja próbuję moich kolegów, pobratymców, znajomych Francuzów tak przekonać do tego piwa, ale im to ciężko, taka jest to droga, wiecie, oni to są oporni, no bo jednak wino, wiecie, tu jest głównie.
Wino, wino, wino. I oni właśnie piją to piwo z takich małych buteleczek, małych szklaneczek, małymi dawkami.
Tak, nie ma tu tych dużych, dużych butelek.
Chociaż ja sobie, no mają to takie 0,75, co ja sobie czasami lubię kupić, takie półtora piwa.
Tak, to 0,75, no bo to jest, wiecie, pojemność wina.
Tylko że oni to kupują pewnie na tydzień, a nie na godzinę.
I oni nie, no to kupują do podziału na trzy osoby, tak jak butelkę wina się pije we trójkę zwykle, bo jakby ekwiwalent, wiesz, kieliszków to zawsze jest na trzy zwykle, tak, jak rozlewasz wino.
No tak. 3, 3, 3.
Natomiast piwo, no jak piją, to tak samo domyślę jest, żeby się podzielić, tak więc jest.
No dobrze. Słuchajcie, będziemy zaraz wracać do Nicei. Tam jeszcze może jakieś krótkie pożegnanko nagramy. Dziękujemy, że byliście z nami po raz kolejny na kolejnej pasjonującej wycieczce. Jeszcze wiele przed nami fajnych kierunków, fajnych tematów. Jak widać, warto zwiedzać Lazurowe Wybrzeże z przewodnikami, ponieważ oni znają najlepiej miejsca takie nieoczywiste, miejsca często przy trasie, przy której jedziecie, a wystarczy odbić metr w lewo, 2 metry w prawo, albo trochę się cofnąć, albo się po prostu odwrócić na chwilę i tam na trasach znanych czekają na was rzeczy nieznane, które po prostu trzeba znać.
<laughs> Trzeba to przyjechać do nas i odkrywać z nami
Zaplątałem się. Trzeba tu przyjechać i odkrywać z nami te wszystkie drobne smaczki Lazurowego Wybrzeża.
i pić zdrowie.
Widzimy się jeszcze na dole. Santé, tak?
Santé albo chin.
Santé, cin cin.
No.
Miało już nie być stopów, ale jest ostatni punkt warty uwagi na mapie, na trasie, na śladzie.
Ostatni, było taki... Pokaż, pokaż, Chris.
Proszę bardzo. Dom.
Dom artysty takiego lokalnego, nie wiem, jak się nazywa, bo...
Tuż pod Niceą. Czekaj, puśćmy tego busika.
No,
I muszę się do ciebie troszkę tutaj przytać.
i są napisy po francusku, ale jest też niektóre są w dialekcie nicejskim w ogóle, bo Nica, nie wiem, jak czasami widzicie napis Nissa, to jest Nissa Bella, to jest po tak jakby w lokalnym dialekcie.
Nissa to jest
I na przykład są różne takie tutaj napisy, takie trochę, wiecie, refleksje.
deep, głębokie przemyślenia.
Na przykład jest, że pieniądze nie myślą, albo że poszukuje prawdy, popatrz w niebo, mi wstyd, a tobie. Albo na przykład, że śmierć nie czeka, więc ten pan chyba jest troszkę dotknięty jakimś je cherche la vérité.
Je cherche la vérité.
Więc jest trochę, może jakiś, no może jest jakimś filozofem.
No, jest na pewno mocno uduchowiony jak wszyscy artyści.
Tak.
Tym oni różnią się od zwykłych ludzi.
Być to znaczy różnić się.
Dobrze, różnimy się, ale cel mamy jeden.
Tak, musimy wracać, bo zaraz będzie padać, więc tyle.
Nicea. Café du Cycliste. Allez-y, on commence. No dobrze, kochani, my tutaj plan się rypł na koniec, bo zapomnieliśmy, że jest przerwa teraz w kafe.
Jestem, tak, przepraszam, tak, za własną pracę. Jestem niestety zażenowana trochę tą sytuacją.
W Café du Cycliste jest w sezonie zimowym przerwa od 13 do której? Do 15? Od 12 do 14?
Od 13 do 15.
Od 13 do 15. I tak pewnie będzie do marca, a ja z tego miejsca dziękuję Aleksandrze za super wycieczkę.
Proszę bardzo, z przyjemnością. Polecam ci.
Proszę bardzo. Bardzo dziękuję w imieniu swoim i wszystkich oglądających. Mam nadzieję, że nie...
Pozdrawiam Hercia.
Herciu, pozdrawiamy cię jako najaktywniejszego naszego tutaj widza <laughs> i miłośnika Aleksandry.
Tak, największy followers. Dziękujemy, że jesteście z wami i jak znacie jeszcze jakichś znajomych, którzy mogliby się interesować tą tematyką, dajcie im znać i zafollowujcie kanał.
Subskrybujcie i followujcie. Dobrze, super wycieczka. Patrz, patrz.
O, piesek, no.
Jaki piesek był. Mam nadzieję, że przyjdzie nam niedługo zabrać kogoś z was w to super miejsce na Brewery Tasting.
Tak.
Tyle z tej wycieczki. Byliśmy w Blue Coast Brewery Company. To byłem ja, Krzysztof Jędrzejczyk, Kolorower oraz Aleksandra.
Ola, Aleksandra, she's a cyclist.
A bientôt, bizu, bizu.
Ciao.
Ciao, ciao.